Zgromadzeni na modlitwie z Panem swym. Wieczerniku, jak kiedyś Piotr i Jan, celebrujmy tajemnicę wiary wraz. Siejmy miłość i nadzieję wokół nas. Celebrujmy tajemnicę wiary wraz. Siejmy miłość i nadzieję wokół nas.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Jak jest napisane u proroka Izajasza. Oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą. On przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu. Prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się, rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kiedy wejdziesz na górę, pokonujesz ten szlak, zmagasz się, pocisz i wreszcie wychodzisz na sam szczyt i patrzysz z góry. Patrzysz? Wielu z nas, przypuszczam, to miało i jesteś dumny, że oto całe to piękno przed tobą, całe to fantastyczne coś, aż dech zapiera w piersi. I człowiek jest dumny z siebie, że to zrobił. Mijał po drodze tych, którzy... Mijał po drodze tych, którzy zawracali, którzy nie dali rady. Kogoś wyprzedzał i tutaj dotarł. Prorok Izajasz mówi na początku Adwentu: Niech się wszystkie góry i pagórki obniżą, a doliny, a wszystkie doliny niech się podniosą. Góry to jest symbol tych, którzy są na szczycie. Tych, którzy mówią, moje życie się udało. Mam wspaniałą żonę. Mój mąż jest dobry. Miałem cudownych rodziców, wspaniałe dzieci, takie utalentowane, takie zdolne. Nagrody zdobywają. Którzy mówią, mam dobrą pracę. Ja się uczyłem, ja się starałem. Dlatego dostałem tę posadę. Dlatego otworzyłem firmę. Ja jestem pracowity. Ja nie próżnuję. To są ci, którzy są na szczycie. Gdzieś poczuli sukces, wiatr w skrzydła. I tacy ludzie zdarza im się, zdarza nam się, mi też, często. Patrzeć z góry. Patrzeć z takim trochę lekceważeniem na innych. Widzimy bezdomnego i mówimy, niech się weźmie do roboty. Niech przestanie pić i niech się weźmie do roboty. Widzimy studenta lenia, niech się zacznie uczyć. To są ci, którzy w zasadzie niewiele złego robią, ale zdarza im się patrzeć z góry. I w ten sposób powstaje dystans. Powstaje myślenie ja, oni. Powstaje w głowie, że sobie filtrujemy, wybieramy ludzi. Z tym chcę mieć do czynienia, a z tym niekoniecznie. Dystans. Prorok mówi, niech się doliny podniosą. Dolina to jest miejsce, które leży gdzieś pod górą. I jak pada deszcz, to całe błoto tam spływa. Wszystkie konary, wszystkie gałązki, cały szlam tam spływa. Wszystkie śmieci tam trafiają. I ta dolina, ona przyjmuje wszystkie śmieci. Wszystko to ona w tym tonie. I prorok mówi, niechaj się te doliny wreszcie podniosą. Te doliny to jest symbol tych, którzy tak bardzo dostali od życia w Kościół.
którzy mieli rodziców strasznych i przez to trudny start w życie, którym rodzice być może zmarli i wylądowali w domu dziecka. To jest być może symbol tych, którym się dziecko urodziło z chorobą, z upośledzeniem, z jakąś chorobą psychiczną i całe życie muszą się zmagać. I nie ma tych cudownych zdjęć, cudownych wyjazdów. Całe to marzenie jakby prysło. To jest symbol tych ludzi, którym w życiu się wydarzyła depresja, którym się w życiu wydarzył nałóg męża, żony, kogoś. I oni krzyczą z bólu i się domagają. Zaczynają się domagać, aby mi pomagano, aby się o mnie zatroszczono, aby mnie wreszcie ktoś zrozumiał. Depresja. I istnieje niebezpieczeństwo, że taki człowiek się zamknie w poczuciu krzywdy, że cały jego świat to będzie jedno wielkie poczucie bólu, niesprawiedliwości, zła. I do nich prorok mówi, niechaj się podniosą, niechaj wstaną z kolan, bo ani jedna, ani druga sytuacja nie podoba się Bogu. Bóg kocha jednego i drugiego. I mówi tak, że chwała Pańska się wtedy objawi, kiedy te góry się obniżą, a te depresje się podniosą, kiedy będą mogli sobie jedni i drudzy spojrzeć w oczy. Kiedy jedni i drudzy się spotkają, kiedy podadzą sobie rękę, kiedy jeden i drugi dostrzeże w drugiej osobie człowieka, kogoś, kto ma imię, serce, kogoś, kto cierpi, kto jest taki a taki, nie dlatego, że jest zły, ale dlatego, że miał taką historię, że miał takie cierpienie, że go takie rzeczy spotkały. I nie jest winny za to. To nie jest moja zasługa, że ja dzisiaj nie piję, nie ćpam. To nie jest moja zasługa. To nie jest moja zasługa, że ja dzisiaj nie jestem w grzechu ciężkim. To w ogóle nie jest moja zasługa. To nie jest moja zasługa, Chrześcijanin to jest ktoś, kto ma świadomość tego, że otrzymuje za darmo, że żyjemy w darmowości. I być może, bracie i siostro, dlatego Bóg czasami pozwala ci upaść w grzech. Być może czasami pozwala nam robić głupoty, złe rzeczy, paskudne rzeczy. Po co? Żebyś doświadczył, że to nie jest twoja zasługa, że nie grzeszysz, że jesteś taki cudowny, żebyś się przestał moralizować. Bo my, kiedy jesteśmy dobrzy, kiedy jestem dobrym tatusiem, cudowną żoną, to mam wrażenie, że to jest moja zasługa, że ja to zrobiłem, że ja jestem taki fantastyczny. A skoro ja jestem taki fantastyczny, to niech ona też będzie taka fantastyczna. A jeżeli nie, to jest zła. B. I dystans. I się ludzie rozdzielają. Dzisiejszy świat cierpi z tego powodu, że nie ma, że mało jest ludzi, którzy tak naprawdę kochają. Że nie ma kościoła. Prawdziwego kościoła. Tego kościoła, który podaje rękę każdemu człowiekowi, kimkolwiek jest. Powiadam, kimkolwiek jest. To nie oznacza, że mamy tolerować zło, ale widzieć człowieka, który być może to zło czyni, bo sam jest pogryziony. Prorok mówi, nawróćcie się. Adwent tak krzyczy, nawróćcie się. Co to znaczy nawróćcie się? Jak człowiek słyszy nawróćcie się, to kombinuje. Mam się więcej modlić? No nie, no. Znaczy, mogę spróbować, ale to kiepsko wychodzi. Mam, nie wiem, mam nie krzyczeć na żonę? No już próbowałem. Mam lubić teściową? Co to znaczy? Bracie i siostro, nawróćcie się nie oznacza, że ja mam coś robić. Jest Bóg, który przychodzi do mnie, aby mi pokazać, kim jestem. Nawróćcie się oznacza usłyszeć głos Boga, zdać sobie sprawę, że Bóg do mnie przychodzi, aby mi pokazać moją rzeczywistość, aby mi pokazać, w którym momencie życia ja jestem jak ten na tej górze, który lekceważy, który trochę gardzi, który trochę jest dumny z siebie i buduje dystans przez to.
I chce mi Bóg pokazać, że takiego Ciebie kocham. Rozumiesz? Takiego Ciebie kocham. Nie mam wobec Ciebie roszczeń, że sam siebie zmienisz. Nie mam wobec Ciebie pretensji, że coś z tym zrobisz, bo nie dasz rady, bo to nie jest Twoja zasługa. Nawróćcie się oznacza usłyszeć Boga, który widzi moje cierpienie, który widzi moją samotność, widzi mój ból, moją depresję, widzi. I widzi mój krzyk. I widzi to, że przez mój krzyk nie widzę bólu innych ludzi, że się zamykam w swoim cierpieniu. I nawrócić się oznacza zobaczyć Boga, który klęczy obok mnie, który jest gotów umyć mi nogi i takiego mnie kocha. I mówi, nie musisz być święty. Nie musisz od siebie wymagać. Nie mam wobec ciebie roszczeń. W ogóle. Ten świat cierpi, bo ja cierpię, bo próbuję zmienić was. Ja cierpię, bo próbuję zmienić moją żonę, bo próbuję zmienić dzieci, bo żona próbuje zmienić mnie, bo próbuję zmienić teścia. I jest walka. Bo są dystanse między ludźmi. I Bóg przychodzi do każdego z nich, aby każdemu z nas pokazać grzeszność i słabość. Aby objawić mi, kim jestem. Po co? Abym umiał żyć w darmowości. Tylko o to Bogu chodzi. Chcę Ci za darmo dać zbawienie. Chcę Ci za darmo dać miłość. Nie, bo chcę Ci dać za darmo. Życie wieczne, wieczną młodość. Niechaj się doliny podniosą. Mówi, nie oskarżaj się i nie żądaj od siebie cudowności. Za darmo chcę Ci to dać. Bo kiedy będziesz żył w darmowości, kiedy będziesz miał świadomość tego, że za darmo otrzymałeś, zniknie w twoim sercu jakikolwiek podział. Jakikolwiek. Wszystko odejdzie. I o to warto prosić w Adwencie Ducha Świętego. O to warto się starać. Jeżeli chcesz, to zamiast wyrzekać się jakichś słodkich rzeczy w Adwencie, ograniczać sobie, nie wiem, telewizję, palenie papierosów. Zrób sobie listę wdzięczności. Za co mogę być Bogu wdzięczna? Za co mogę być wdzięczna teściowi? Za co mogę być wdzięczna mamie? Nie wiem, uniwersytetowi, na którym studiowałem. Za co mogę być wdzięczna mojemu dziecku? Zrób sobie listę tego, co ciebie dobrego, cudownego spotkało, co otrzymałaś, co dostałaś za darmo. Tylko dlatego, że jesteś. Lista wdzięczności. Jeżeli masz odwagę, zrób sobie listę krzywd. Kogo zraniłem? Komu okazałem chłód, obojętność? Komu ból? Kto przeze mnie czuł się źle? Kto zapłakał? Kto czuł się niewysłuchany, niezauważony, pominięty? Na kogo krzyknąłem? Lista krzywd. Jak będziesz miał jedną i drugą, przyjdź do kościoła. Zobacz, że tu jest cisza. Usłysz, że Bóg się nic nie zmienił. Powiedział i nadal ci mówi, pokój tobie. Kimkolwiek jesteś, pokój tobie. Bo ci za darmo przychodzę dać życie wieczne. Za darmo. Nawet jeżeli będziesz wsuwał kiełbasę co piątek, za darmo chcę ci dać życie wieczne. Bo nie jesteś w stanie zasłużyć na niebo. Nie, Bóg nie chce tolerować twojego grzechu. On ciebie przywołuje do nawrócenia. Ale ono się nie dokona twoją mocą, choćbyś nie wiem jak próbowała. Nie ma na to szans. On chce, nawrócenie polega na tym, że całkowicie liczysz na Niego, na Jego moc. Że próbujesz usłyszeć, co On ma do powiedzenia. Jeżeli spróbujesz zrobić sobie te dwie listy, albo chociaż jedną z nich, to usłyszysz Jego głos. Zobaczysz. On przyjdzie i będzie ci pokazywał, bo On jest światłem. Nie śpiesz się. Można by powiedzieć, że masz na to cały adwent. A z drugiej strony może nie masz. Bo kto wie, czy jutro twoje serce nie stanie. Kto wie, czy jutro we mnie samochód jakiś nie wjedzie. Kto wie. Bo może adwent jest teraz. Może adwent jest tu i teraz. Może adwent jest, jak wejdziesz do domu i zobaczysz, że twoja żona znowu płacze, że twój mąż ma znowu zły dzień, Może adwent zobaczysz, kiedy twoje dziecko przybiegnie i cię znowu przytuli. Takie wdzięczne, takie szczęśliwe. To jest przyjście Jezusa Chrystusa. Kończąc, wiedz o tym, że Jezus Chrystus nie chce przyjść w jakimś ogniu, błyskawicach, w jakichś cudownych, niesamowitych rzeczach. On przyjdzie w człowieku, zawsze w człowieku. Zawsze w jego bólu, w jego uśmiechu, zawsze w kimś. Jeżeli zrobisz te listy, to On przyjdzie. Przyjdzie. Jeżeli masz odwagę, to w tym adwencie wołaj. Przyjdź, Panie Jezu. I bądź absolutnie pewny, że każde to wołanie będzie usłyszane i On zacznie przychodzić. Zaczną się dziać rzeczy, których niekoniecznie będą ci się podobać. On nie przychodzi dać ci komfortu. Przychodzi dać życie wieczne. Jeżeli chcesz, to teraz w chwili ciszy wołaj. Niechaj On nawiedzi, dotknie twoje serce.